Witajcie kochani w kolejnym filmiku z serii Wybierz kartę. Dziś przygotowałam film, w którym odpowiem na pytanie, co wyniknie z tej relacji. I tak jak zawsze wylosowałam dla Was karty, pogrupowałam je. Pierwsza grupa jest to turmalin, druga ametyst, trzecia cytryn i czwarta kwarc różowy. I Waszym zadaniem, tak jak zawsze, jest wybranie jednej grupy kart. Ja oczywiście dam Wam na to trochę czasu, a korzystając z okazji chciałabym powiedzieć wszystkim tym, którzy oglądają mnie po raz pierwszy, że mam na imię Ewelina i zajmuję się stawianiem kart Tarota. Jeśli macie do mnie jakieś pytania, jeżeli chcielibyście skorzystać z możliwości sesji indywidualnej, zachęcam do napisania na adres mailowy tarocistkaewelina@gmail.com. Ten sam adres znajdziecie pod filmikiem w komentarzu, także zachęcam do pisania. Możecie również skontaktować się ze mną na Facebooku Tarocistka Ewelina, także myślę, że nie będzie z tym problemu. No dobrze, kochani, mam nadzieję, że wybraliście już swoją grupę kart, a ja przejdę do interpretacji grupy pierwszej. Turmalin. No co, dobrze, co my tu mamy? Wiecie co? No piękne karty, naprawdę piękne karty. Co z tego może wyniknąć? Co wyniknie tutaj z tej relacji, z tej znajomości? Pokazują mi karty, że jest tutaj potencjał, duży potencjał tej znajomości. Tutaj może się to przerodzić rzeczywiście w taki stały związek, szczęśliwy, stały związek, taki partnerski, taki z takim dużym porozumieniem, dużo radości również mi się tutaj pokazało, spełnienie. Spełnienie nawet w niektórych przypadkach może nawet pojawić się dziecko z tej znajomości, tak? Oczywiście, jeżeli tego pragniecie, jeżeli to ta znajomość rzeczywiście będzie kontynuowana, bo pamiętajcie, że karty pokazują możliwości lub przestrzegają. To nie jest tak, że tak na 100% tak się stanie i ty już nic nie będziesz musiała robić. Nie. Jeżeli karty pokazują możliwości, to oczywiście trzeba to pielęgnować, trzeba działać w tym kierunku, trzeba coś robić, tak? Także tutaj karty rzeczywiście są bardzo, bardzo pomyślne. Ta znajomość naprawdę ma bardzo duże szanse, żeby przerodziła się w taki stały, szczęśliwy, naprawdę szczęśliwy związek. Druga grupa, ametyst. Co wyniknie z tej znajomości?
Kochani, tutaj co mi karty pokazują? Karty mi pokazują bardzo silną męską energię i to odnoszę takie wrażenie, że tutaj ostatnie słowo należy do mężczyzny i mężczyzna tutaj pokazuje się jako ten, który nie ujawnia wszystkiego. Nie chodzi tutaj o to, że on kłamie. Nie, po prostu nie uzewnętrznia się za bardzo, nie okazuje swoich emocji, swoich uczuć. Tak jakby, może nie na zasadzie ukrywał je, bo nie chce. On po prostu taki jest. On po prostu taki jest. Co z tego wyniknie? Ja odnoszę wrażenie, że właśnie tutaj mężczyzna bardzo dużo analizuje, zastanawia się. On tak jakby nie do końca sam wiedział, czego chce. Tak czuję, patrząc tutaj na ten zestaw kart. Oczywiście tutaj jeszcze nie wszystko jest przesądzone, tak? Nie wszystko jest przesądzone. Tutaj jaka rada z tych kart płynie? Jeżeli jesteś kobietą, przede wszystkim jeżeli jesteś kobietą, to pozwól się zdobywać, pozwól temu mężczyźnie inicjować spotkania czy kontakt w ogóle jakikolwiek. Nie rób tego ty. Nie wychodź z propozycjami, nie inicjuj niczego, tak? Bo polegniesz, po prostu polegniesz. Nie analizuj za bardzo. Pozwól temu mężczyźnie być mężczyzną i wtedy zobaczysz, jak ta znajomość się zacznie rozwijać, bo tutaj rzeczywiście karty pokazują, że no, ostatnie zdanie należy do mężczyzny i w zależności, to nie chodzi o to, żebyś ty manipulowała teraz nim, tylko po prostu pozwól być temu mężczyźnie w męskiej energii, tak? Jeżeli jesteś mężczyzną i oglądasz ten film, to ja bym powiedziała, wykaż się inicjatywą, tak? Jeżeli zależy Ci na tej kobiecie, to wykaż się inicjatywą, zacznij działać. I może okaż trochę więcej emocji, pokaż, jeżeli ona Ci się podoba, pokaż to, tak? Także tutaj jeszcze nie wszystko jest przesądzone. To nie są złe karty, ale tu tak jakby karty pokazywały, że jeszcze nie wiadomo, jeszcze te energie się tworzą w jakiś sposób, tak? Trzecia grupa, cytryn. Zobaczmy.
Kochani, co tutaj z tej znajomości wyniknie? Co wyniknie z tej znajomości? Ja odnoszę wrażenie, tak jakby szybko, szybko będzie się wszystko działo, może już się dzieje. Taka fajna, fajna energia się tu pokazała. Również duża seksualność. To też może być przyjaźń, może z tego wyniknąć jakaś taka przyjaźń. Może to być też, że to jest ktoś z przeszłości, może to być ktoś właśnie z przeszłości, czyli może osoby, które wybrały tę grupę, może niektórzy z Was po prostu myślą o kimś z przeszłości, kto się pojawił na nowo, tak? I tutaj na nowo coś zaczyna się dziać. Ewentualnie może być też taki przekaz, że historia może się powtórzyć, może się powtórzyć. Ty szukaj odpowiedzi w swojej przeszłości. Może ta osoba przypomina Tobie kogoś bliskiego. Może być tak, że sytuacje mogą być podobne, tak? Tutaj karty pokazują, to są pozytywne karty, aczkolwiek ja mam takie wrażenie, że ta osoba pojawiła się w Twoim życiu po to, aby coś zrozumieć z przeszłości. Tu karty mi nie pokazują, co z tego wyniknie na zasadzie, że tak, to będzie piękny związek i tak dalej. Ja tego nie widzę tutaj. Nie oznacza, że tak nie będzie. Pokazują mi karty, że będzie się ta znajomość rozwijała w bardzo szybkim tempie. Tu jest dużo kontaktu, dużo rozmów telefonicznych, na przykład jakieś wyjazdy, seksualność również. I cały czas przychodzi mi do głowy, że to jest tylko po to, aby uleczyć coś, aby coś uleczyć. Tak jakby historia Wam się powtarzała. Coś trzeba uleczyć. I w momencie, kiedy to zostanie uleczone, wtedy zobaczycie, jak życie się potoczy. Natomiast karty są naprawdę ładne. Może być tak, że jeżeli na przykład na chwilę obecną Ci strasznie zależy na tej osobie i masz plany na przykład, aby stworzyć z nią związek i tak dalej, to może niekoniecznie tak będzie. Może niekoniecznie tak będzie. Może właśnie o to chodzi tutaj, że już kiedyś w przeszłości planowałaś, planowałeś wspólne życie z jakąś osobą i skończyło się fiaskiem. Także może wyciągnij wnioski z tego i nie miej oczekiwań, bo możesz się rozczarować. Po prostu ciesz się chwilą, ciesz się tym momentem, kiedy na przykład spędzasz czas z tą osobą, bądź rozmawiasz z tą osobą. Doceniaj po prostu, doceniaj to. Także to jest trzecia odpowiedź. I czwarta odpowiedź, kwarc różowy. <clears throat> Tutaj, moi drodzy, <clears throat> pokazuje mi się, co prawda jest karta kochanków, ale jest rzeczywiście, może to być romans. Ja bym to w taki sposób odebrała. Może, ale nie musi. Może to być romans, a może być tak, bo odnoszę wrażenie, że jednej osobie bardziej zależy. Jedna osoba będzie się w jakiś sposób starała. Druga nie do końca tak jakby była przekonana. Pamiętajcie, że do tanga trzeba dwojga, tak? Żeby coś, żeby wyszedł z jakiejś znajomości, żeby znajomość przerodziła się w związek, czy relacja przerodziła się w związek, to musi płynąć, ta chęć tworzenia związku musi płynąć z obu stron. A tutaj odnoszę wrażenie, że tak bardziej z jednej strony płynie i tutaj mi się pokazuje też takie rozchwianie, takie niezdecydowanie. Niby tak, ale to jest, niby jest okej, niby jest fajnie, ale czegoś mi brakuje, czegoś mi tutaj brakuje. Pokazuje mi się taka, no właśnie walka, zabieganie. I zastanów się, czy może zamiast zabiegać tak, daj trochę przestrzeni, trochę wolności może tej osobie. Zobacz, co z tego wyniknie. Bo pamiętajcie, że jeżeli my biegniemy za kimś, tak? To ta osoba się od nas oddala, ucieka. I w momencie, szczególnie do kobiet tutaj informacja, jeżeli jesteś kobietą i biegniesz za tym mężczyzną, bądź idziesz w jego stronę, to nie ma takiej możliwości, żeby on zabiegał o ciebie. Dlatego, że ty cały czas zmierzasz w jego kierunku. On nie ma możliwości, energetycznie patrząc też, on nie ma takiej możliwości, żeby zacząć biec za tobą, nie, żeby wyjść w twoim kierunku, żeby zmierzać w twoim kierunku, ponieważ ty cały czas tak jakby no wręcz napastliwie idziesz w jego stronę. Mam nadzieję, że to ma sens, że to jest zrozumiałe. I ja to tak właśnie patrzę w te karty i tak to właśnie wygląda, że tak jakby ta druga strona nie ma takiej możliwości, żeby się odwrócić i biec w twoim kierunku, ponieważ ty zmierzasz cały czas w jego stronę, tak?
Także tutaj może zatrzymaj się. Zatrzymaj się i zastanów się, czy warto. Tak? Bo może być tak, że w tym momencie, kiedy ty się zatrzymasz i odpuścisz, to ta osoba zacznie zwracać na ciebie uwagę i ta osoba będzie kierowała się w twoim kierunku, zwróci się ku tobie. I wtedy, jeżeli ty jesteś kobietą, wtedy ten mężczyzna będzie miał szansę, aby o ciebie zabiegać, aby inicjować spotkania, aby coś robić w tym kierunku, tak? Bo tutaj rzeczywiście tak to wygląda. Niby dobre karty, ale takie jakieś nie do końca zdecydowanie i ta taka trochę napastliwość, taka walka, taki samotny wojownik mi się pokazał tutaj, taki ktoś samotny, kto cały czas o tą drugą stronę zabiega. No dobrze, kochani, to by było na tyle. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jeżeli tak, łapki w górę, subskrybujcie mój kanał, piszcie do mnie. Dziękuję za uwagę i do następnego razu.